Waszych filmów jesteście w stanie zarobić od złotówki do maks 20 zł. Ten maksimum to są, musimy współpracować ze sponsorami i jest presja na wzrost. Czyli czy w tym wypadku jesteśmy autentyczni, czy sprzedajemy wyobrażenie, jakie chcą widzowie zobaczyć. To tu temat do zastanowienia. A ważne jest to, żeby się spotykać, żeby nagrywać, żeby rozmawiać i no, żebyśmy się nie dawali też w takiej formie obrażania czy hejtowania. My z Arturem spotykaliśmy się z tym parokrotnie już. Zdarza się to niestety, ale musimy sobie z tym radzić. Wyłączamy takie komentarze, usuwamy taką osobę. Będą takie osoby, one się zawsze pojawiają, chociaż nasz kanał jest mały, a mimo to takie osoby się zdarzają. No i takie krótkie rady dla kogoś, kto zaczyna. Jeżeli chcesz, to zacznij od telefonu komórkowego, gdzie można nagrywać. Staraj się tworzyć regularnie te filmy.
Staraj się budować relacje z widzami, bo to przyciąga innych ludzi. Nie zniechęcajcie się do tego, jeżeli chcecie zarabiać, to jest trudne, więc myślę, że to należy odłożyć na przyszłość, kiedy rzeczywiście będziecie mieli czas, umiejętności, możliwości po to, aby tworzyć te filmy na bardzo wysokim poziomie. Starajcie się przyciągać, być autentycznym w tym, co robicie, wyrażać siebie i starać się tworzyć to tak, żeby wzbudzić zainteresowanie, ale jednocześnie, żeby nie tworzyć filmów w taki sposób, aby pokazywać jakieś cudze pomyłki, czy to kolejarzy, czy maszynistów, bo to oczywiście jest temat, który od razu przyciąga i tworzy lajki, ale na krótką metę, a pamiętajmy, że w tej społeczności warto się wspierać. Kolejarze często nas wspierają, maszyniści, ale jak my będziemy pokazywać ich wpadki, które się zdarzają każdemu, no to zniechęcimy ich do siebie.
W każdym razie
Kanał kolejowy to sposób na realizację swojej pasji,
Razem
swojego zainteresowania.
zaraz
Tak jak tutaj widzicie, skład RegioJeta chiński, który udało nam się, którym udało się nam przejechać.
przemienił Też.
Mimo tego, że dwa razy, kiedy jechaliśmy, aby się nim przejechać, go odwołano, więc dopiero za trzecim
Była
razem udało się nam zrealizować ten plan i odbyć tą podróż.
od października
Dziękuję.
To była czysto. No to kuzynka jej. Przerwa zostawiła
Także to tyle.
Systemu.
Jeszcze pokażę Wam jeden.
Października.
Lucjan teraz mi musisz to przełączyć.
Młody
Okej. Ale jest taki króciutko.
zlecenie.
Czy warto, czy nie, to zobaczcie. Taki malutki przewodnik dla osób, które lubią kanał o kolei. Czy to są popularne? Nie widzę.
Mężem jest małżonkiem jeszcze więc nie zostawił.
Dobra.
Treść kolejowa, jak wiecie, to jest właśnie dla pasjonatów, kolei transportu, dla miłośników podróży, dla osób, które planują podróże kolejowe. No, konkurencja w tych kanałach jest mniejsza, możliwość wykreowania takiej swojej marki no, w tym schemacie większa, natomiast jest mniejsza oglądalność, można stworzyć kanał międzynarodowy, ale tu już trzeba albo znać język, albo tworzyć content bez języka, tylko z napisami w języku angielskim. Taki krótki wpis, ile mniej więcej tak trzeba. Przez pierwsze 6 miesięcy trzeba 10, 20, 15-20 godzin tygodniowo, tyle mniej więcej trzeba poświęcić. No i potem około 12-15 godzin tygodniowo należy poświęcać, aby taki kanał tworzyć i utrzymać. Koszty kanału, no to zobaczcie sobie. Na początku jest to od 2 do 4 tysięcy, przede wszystkim sprzęt, oprogramowanie, mikrofon, potem trzeba inwestować coraz to więcej, a więc nawet do 10 tysięcy, aby ten sprzęt był na tyle dobry, aby rozwijać ten kanał.
Czy się to zwróci? Nie, no to jest pytanie. Nie?
Zależy, kto ile zarabia. <laughs> Tu jak widzicie ścieżka do 20 tysięcy subskrybentów, to zajmuje około średnio statystycznie 30 miesięcy przy tych nakładach, które tam były podane wcześniej, a więc długo. I tutaj sobie zobaczcie, jak kształtują się zarobki. Te 5K to jest 50 tysięcy, czyli przy 50 tysiącach wyświetleń miesięcznie filmów to jest około 150 zł, bo raczej musimy patrzeć na te dolne. Przy 200 tysiącach to jest 600 zł. Przy czym tam możemy jeszcze dodatkowo zarobić właśnie przez jakiś sponsoring, ale tutaj nawet jak podają same takie informacje, jeśli chodzi o kanały kolejowe, te zarobki w tej naszej pasji są około 20-30% niższe niż przy innych tego typu kanałach. Długoterminowa perspektywa, no to jest to, że nasze kanały są niszą raczej. Pojawiają się ciągle nowe pociągi, nowe linie, podróże międzynarodowe, no tu niestety koszty. No i technologicznie kolej się zmienia, więc no, będzie co nagrywać, tak?
Jakiś
Jak tu podają, kanał kolejowy może się utrzymać około 5-8 lat. Co potem? Nie wiem.
Na poniedziałku
Wyzwanie, no więc pamiętajcie o to, że jakie przed nami stoją ograniczenia prawne, czyli nie wiemy, jak jest za granicą. Musimy doczytać, dowiedzieć się. Koszty kanału, o czym żeśmy wspominali. Sezonowość, no niestety zainteresowanie takimi filmami w zimę spada. No i mniejsza liczba potencjalnych sponsorów w porównaniu z innymi lifestyle'owymi czy technologicznymi kanałami. Porównanie, no kanał hobbystyczny to jest swoboda, możemy sobie robić co chcemy. Brak presji, nie musimy wrzucać. Wrzucamy wtedy, kiedy chcemy. Naturalna autentyczność, bo pokazujemy siebie takimi, jakim jesteśmy, czy to, co lubimy. I nagrywanie tylko tego, co się lubi. Ale jeżeli chcemy mieć kanał, na którym chcemy zarabiać, no niestety musimy to tworzyć regularnie, musimy analizować trendy, jakie są, musimy współpracować ze sponsorami i jest presja na wzrost. Czyli czy w tym wypadku jesteśmy autentyczni, czy sprzedajemy wyobrażenie, jakie chcą widzowie zobaczyć. Że tu temat do zastanowienia dla wielu z Was. Czy chcecie sprzedawać to, co lubicie, czy chcecie sprzedawać to, co lubią inne. Tylko czy to jest pasja?
No.
No nie za bardzo.
No nie za bardzo.
No właśnie.
Powiedzieli mi kiedyś, przepraszam, że powiedzieli mi kiedyś, a ty jakbyś, wiesz co, nagrał Golasa, jak biega gdzieś pół człowieka, Golasa i go konduktor biega po składzie, że Golas biega, byś tylko sobie listeczek, to byś o milion wyświetleń, no właśnie o to chodzi, to co mówię.
Tak jest. Dlatego trzeba to testować, trzeba sprawdzać. Jeżeli chcemy to rozwijać kanał, to róbmy to spokojnie, powoli. Koncentrujmy się na tym, co robimy, co wrzucamy, na tym, żeby to było zgodne wewnętrznie z nami, a nie na tym, żeby zarabiać na tym pieniądze. Jeśli kanał nawet nie przyniesie znaczących zysków, zarobków, pozostaje co? Pozostaje dokument dla nas, dla dzieci, dla rodziny, na przyszłość. Możemy zobaczyć, jacy byliśmy, co robiliśmy, pokazać to innym. To też jest wspaniała, wspaniała wartość dla przyszłych pokoleń.
Taśmy VHS, wesela, nie? Tak jest.
To tyle. Dziękuję.
To jest tak samo jak mówiłeś przed chwileczką, że jednak te wyświetlenia i to wszystko to jest, żebyśmy to z serca, prawda, robili i tak dalej, no bo naprawdę to jest W dzisiejszym świecie ja zauważyłem, że to jest też jak, nie wiem czy to mówiłeś, chociaż starałem się słuchać, bo <laughs> też były pytania quizowe, jeszcze będą, ale to jest chyba też jak w Totolotku. Mają wygrać dwie osoby, tak reklamodawcy puszczają i taka jest, i tak jest naprawdę. I tych kanałów wygrywających jest mało. Także no my musimy wejść na tą pasję, na tą radość, chociaż czasami krew zalewa, bo jak widzimy idiotyczny film, który ma parę wyświetleń, kilkanaście wyświetleń, mamy parę, no to teraz to już są takie cięcia, że masakra.
Ale czy dla kogo to chcemy tworzyć, nie? Przede wszystkim.
Tak, tak.
Jest.
O tym trzeba pamiętać, bo wiadomo, pojawiają się kanały kolejowe, tak jak ostatnio ten Mikosz, no on jest z Olsztyna, z tego co wiem, tak?
Mikos. Z Olsztyna, tak.
Olsztyna, tak jest.
On tam studiuje, czy pracuje w jakimś takim transporcie, tak? Natomiast chłopak ma czas, zna się bardzo dobrze na...
Tematy takie są idą, chodliwe są.
Tak, ale można tutaj zobaczyć nawet to, że on tworzył ten kanał z chęci zysku, tak? To nie jest kanał, który on tworzy z chęci pasji. Są to może jego zainteresowania, ale mam wrażenie, że tam nie ma pasji. To oczywiście jest takie moje osobiste zdanie.
Tak pod publiczkę robi filmy, to widać. Tematy, które są tak
To się zgadzam z tym.
Na czasie temat.
interesujące.
Znaczy on się zna na tym, na pewno posiada tutaj bardzo dużą wiedzę.
Znaczy, no nie żeby krytykować, ale po prostu mówimy jak jest, nie?
Jest to...
Że po prostu odczuwamy to, co mówisz.
No i to znaczy bardzo dobrze, że taki kanał powstaje, bo to propaguje podróże kolejowe i pokazuje kolej od środka, zachęca do tych podróży, więc jest tutaj plus.
Od środka, tak.
Natomiast jakby to są
Duszy nie widać.
dwie różne rodzaju produkcje, tak? Tym, co my się zajmujemy, my to robimy amatorsko, każdy to składa tam na ile potrafi, na ile ma czas, a on ma czas, on sobie stworzył swoją drogę, no i ją rozwija i jest w tym dobry i życzę mu powodzenia, natomiast jakby musimy te dwie rzeczy umieć rozdzielać.
No, na ile ma czas. Już tak, tak.
Nie możemy patrzeć na taki kanał, bo ten kanał jest zupełnie w innym celu stworzony.
Tak jest.
Trzeba patrzeć na to, co się robi i sobie spokojnie to rozwijać, a przy okazji można podglądać kogoś takiego jak Mikos, czerpać z jego kanału inspiracje, jasne, jak najbardziej.
On tak najszybciej teraz, nie uderzył, można było. Ja pamiętam taki kanał, który się wybił, to był Batman, ten, tylko on takie różne odnogi transportu też, to on się tak mocno wybił.
Tak. No te dwa kanały międzynarodowe, te takie, właśnie nie pamiętam jak one się nazywają, o podróżach kolejowych, ten jeden chłopak, co tam stworzył nawet swoją własną markę wagonów, Lucjan, pamiętasz, jak się nazywają? Ja tak czasami obejrzę, natomiast nie zapamiętuję, ale to właśnie jest wszystko mniej więcej w tym samym trendzie. Fajnie pooglądać, natomiast mówię, oni mają inny cel, inną drogę.
No Sztyr, no to wiadomo, Kuracyja Starodnowa, Kulecki, no to wiemy, nie, że kolejowy Milmur 2 przecież jest rewelacyjny.
No tu bardziej, tu bardziej pasjonaci. Tu już bardziej pasjonaci, osoby, które są zafascynowane koleją.
I im się trochę udało, tak bardziej im się dało, nie?
Tak, ale u nich widać brak regularności, jak tam coś wrzucają, to tak widać, że to nie jest jakieś regularne.
Mhm.
Po prostu tak.
Tramwajowe lubię ten Sylweriusz Kowczyński, też kurde ma tam fajne ten.
Także sami możecie zobaczyć, że tych kanałów, nawet jeśli chodzi o tematykę kolejową, jest wiele różnych na różnym poziomie.
Ale mało, mało, to nie jest taka pasja chodliwa, nie?
No bo co tu dużo mówić.
Nie jesteśmy tak.
Dokładnie tak jest, no tak.
Kto się wybił? No Batman i jest przepaść, nawet Kulecki ma przepaść, 20 tysięcy, a Batman chyba 80 czy 90, no to jest...
No. Dobrze, to dziękuję.
Brawo, brawo, dziękujemy. Czekaj, czekaj. Moi kochani, no widzę mi coś. Moi kochani, teraz dziękuję serdecznie, że przybyłeś.
Dzięki, Lucjan, dzięki za zaproszenie.
Dzięki. Przepraszam za amatorsko taką też imprezę, ale mam nadzieję, że jest swojsko, nawet się trochę zrymowało.
Pewnie, że tak.
Ja teraz tak, powiem tak, bo interesuję się muzyką, zresztą Przemek trochę wie chyba.
Tak.
I teraz tak, nie ma Artura, miałem co innego tam mu zaproponować. Chciałem Janę. No, muszę powiedzieć, że nie dostałem odpowiedzi. Do Artura niestety nie mam numeru, bo tak to może bym w drugą stronę jakoś pociągnął ten temat. Przemek,
A czekaj, zaraz się połączymy na żywo.
to jest akurat dla ciebie.
Dzięki.
Nie wiem, czy jak nie będzie sprzężenie, za blisko stoimy.
Dzięki.
I teraz tak.
No hej, hej, tu słuchaj, Lucjan do ciebie.
No cześć, cześć, cześć tam Artur, co tam u ciebie? Dla ciebie mam jedną rzecz. Ja już chyba powiem jaką, proszę cię, tata ci jeszcze przekaże no, niespodziankę, nie wiem jak to w jego głowie wszystko jest. Artur, powiem ci szczerze, bardzo cię cenię za to, co robisz dla kolei, za to, że starasz się, za to, że słuchasz ojca. No nieraz słychać, że może nie bardzo, ale dobrze współpracujecie, także bardzo ci dziękuję. Powiem ci już, co dostaniesz, jak będziesz przychodził i dalej pasjonował się kolejnictwem. No jak będziesz miał co innego, no to też, bo przecież liczy się serce i znamy się już na tyle z twoim tatą, z tobą, że zawsze gdzieś tam w sercu będziesz, z nami jesteś.
Przyznam Ci szczerze, że u nas zespół Metallica, który wiem, że gdzieś tam lubisz, no mówi się, że najlepsza płyta to jest Master of Puppets. No ja Ci powiem, że mi to tak, ale dla mnie jest troszeczkę taka ogólnikowa, to jest taki thrash. Mówi się dużo o And Justice for All, że to jest też taki sztyk. Ale ja Ci chciałem powiedzieć, bo wiesz, że słuchamy podobnej muzyki, ja uwielbiam Megadeth i tam no, grał pewne partie Mustaine, wokalista właśnie Megadethu, który grał w Metallice, jak wiesz pewnie, w latach 80. na początku, chyba przez 3 lata niecałe, ale grał. Także masz ode mnie płytę, już nie ściągałem owijki, jest tam cena niestety, ale już nie chcę skajaczyć, bo wiesz, no ja jestem taki, że nie skaleczę, <laughs> niestety, z moimi możliwościami. Teraz też w chaosie jestem. Ride the Lightning Metalliki, także tutaj daję na ojca ręce, no i trzymaj się tam.
Dzięki.
No, proszę bardzo, trzymaj się, serducho.
Pa, mały, hej.
No, także dziękujemy ślicznie, no, jak będzie przyjeżdżał za chwilę całą dyskografię będzie miał.
Tak jest.
Przemek, dziękujemy jeszcze raz.
Dzięki. Dzięki jeszcze raz, Lucjan.
Dzięki wielkie, no, trzymajcie się i dziękuję ślicznie.
Dzięki. Kurczę, ja się muszę zbierać.
Dobrze, dobrze.
Wiesz?
Na razie przerwa, no zerwam. Teraz tak, numer. A popatrz, a miałem.
O, proszę.
No ja pierdzielę. No. Miałem ubrać akurat, no.
O, na taką imprezę Megadeth.
Wiesz co, tylko jedna rzecz, mógłbym ci dać, bo ja w wejścia i także może zróbmy tak, bo nie chce mi się szukać. Włączysz? Włączę. Nie, no, nie powiem. No, co tam chcesz? Aha, bo ty już ten, czekaj, to muszę do kamery,
Dzięki. Do następnego razu. Opowiadamy. Dzięki.
Jakby co gdzieś tam ten, no Karol to jest potęga.
Hej Karol, a ty gdzie? Gdzie teraz? Jak jedziesz?
Po 10 on jest ze mną do końca.
No,
Aha.
No, my sobie.
tak, bo 10, 22 7 jest, mam ostatni na Czechowice, no i Chopinem jadę do Wrocławia.
On jest dorosły, ale ja się nim zajmę, także nie ma problemu.
Tak, z Wrocławia. Z Wrocławia do Brna, z Brna do Pragi już.
Nie martw się, będziemy trzeźwi, także.
Tak. I powrót Baltyk i Uznam.
No, nie będę ci patrzył, ale tu jest
A to Bartek będzie teraz.
My tam w kontakcie jesteśmy cały czas, to.
prezent. Ja zresztą mówiłem o tym, drodzy kochani widzowie, że partnerem są kolejowe gadżety.
Bardzo dziękuję pani Monice Fenisz za wsparcie. Także dziękujemy za wsparcie. Dziękujemy za wsparcie pani Monice Fenisz, kolejowe gadżety, także tutaj jest niespodzianka.
Dziękujemy. Piękna.
I to jest najgorzej, że, znaczy najlepiej, przepraszam, nie to, że ująłem, że mam tego więcej, bo miał być Przemek, miał być, tu jest dla Artura.
Fajna torba, super. O. Dzięki.
Tu jest dla Artura, tylko daj mi numerek, żebym wiedział, czy tam, czy komuś nie dałem, to jest tam jakiś numerek, może trafiłem na tą dwójkę.
Super. Proszę, proszę.
Trójkę trafiłem, nie wiem, czy ktoś ma, no to ktoś dostanie dwójkę. Zresztą to już, tu jest drugi, także, bo nie będę, aha.
<laughs> Dzięki. Poczekaj, pokażmy, pokażmy. Pokażmy. No, proszę.
No, super.
No.
Jak widać? No. Dziękujemy.
Także to jest tylko ten numerek, wiesz, jakbyś mi mógł dać.
No i...
Numerek. Numerek tam jest, czy nie?
Ale to nie ze mną numerki.
<laughs> Nie.
<laughs> Proszę, dzięki.
Dobra. Dobra, jest 11, to spoko. Także jeszcze raz, Przemek, dziękuję, że ten.
Dzięki, miło było ponownie zobaczyć. Dzięki. Hej, dzięki.
No, trzymaj się.
Przemek, naprawdę dziękujemy za to, że też ten.
Dzięki, dzięki Lucja.
Halo? Dalekich podróży.
No, no.
No, cześć Artur. No
Do
Także
jeszcze jestem, tak.
zobaczenia.
dziękuję, że chociażby na chwilę. No wiesz, no staram się, Przemek, dziękuję.
No w porządku, no fajnie, no ja słuchaj, no się nagadałem, co tam powiedziałem o tych podróżach, co tam, jakiś tam, wiesz, o takich, wiesz.
Tak, żebym się załamał, chłopie, wszyscy przyjadą, na pewno wszyscy, chłopie, zadowoleni tego.
<laughs> Pamiętaj zresztą.
Grześkowi jeszcze mówię, 20 osób, jak ja kombinuję, coś dorabiam, coś tego, fajnie, udało się wszystko.
No, w sumie pięć osób nas jest.
Przedwczoraj się zaczęło, ten nie, tamten nie, tam.
No,
Jacek mi
Magnetofon 5 osób.
Jacek, tak, Jacek.
mówił w przyszłym tygodniu, ja Jacka rozumiem, choroby, ja mu sam mówię, nie jedź, dobrze robisz, nie, nie.
Tak. Nie, Jacek był już nawet ze mną umówiony, także.
Ale to nie, bo on mówił, że nawet ty go weźmiesz, że tam pomożesz mu, ale mówię nie, jeśli jesteś chory, to nie
Tak. My żeśmy
No, no tak.
ma sensu.
się umówili razem, także on miał
No, no,
No tak.
przyjechać, miał.
no, no.
No cześć.
Także dzięki.
No, dzięki, Przemek.
Jacek już ma wyciągniony na 100%.
Proszę cię, dziękuję, że wziąłeś. Uwierz mi, jakby mi nie było stać, to bym to olał może, ale kurde, no, trzymaj się.
Dobra, dzięki.
No i Artura tam u tego wuj powiedz, że kupisz mi coś tam.
Dzięki. Jasne. Dobra, bilety.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, trzymajcie się.
Jakby co dzwoń. Aha, jak ci nie powiem, ja dzwonię i coś, to wiesz, spokojnie, spokojnie.
Dobra, spokojnie, trzymaj się.
No, no hej.
Na razie, no hej, hej.